Teraz chyba każdy ma je w domu.
Yo, siemano, z tej strony Paweł i Michał.
I zabrać 5, minimum 5 śmieci z lasu.
Który Trafla.
Dzisiaj jesteśmy nowi na YouTube i dzisiaj będziemy...
Zrobić im zdjęcie, wrzucić na portal społecznościowy hashtagiem zabierz śmieć z lasu i nominować kolejnych uczestników tej zabawy.
No, dzisiaj będziemy się zapoznawać z wami, drodzy widzowie. W przyszłości liczymy na 1500 subskrypcji.
Co zrobić potem z takimi śmieciami? Albo zabrać do domu i tam posegregować, albo odnieść je do najbliższego
Michał, liczysz na to?
No, jeszcze więcej liczę.
nadleśnictwa. W wielu z nich stanęły specjalnie
No.
5 bilionów nawet.
przeznaczone do tego kontenery. Monika Cewek, TVN24.
To, co będziemy robić na odcinkach, no to będziemy grali w Roblox, Minecraft.
Sieć 5G jest już w Polsce. Eksperci zapowiadają rewolucję w komunikacji, ale nie od razu.
I
Będziemy grali może w Brawl Stars.
Rozbudowa potrwa kilka lat, ale już teraz ta nowa technologia wykorzystywana jest na świecie.
Będziemy też nagrywali na przykład takie domowe filmiki.
Do walki z pandemią. O szczegółach Olga.
Takie w domu. Będziemy nagrywać pranki.
To ma być rewolucja, która przeniesie komunikację na zupełnie nowy poziom.
I pierwszy prank może się pojawić jutro.
My teraz jedziemy takim z autem sportowym w 5G, to jest przejście w taką erę promów kosmicznych.
Więc wpadajcie jutro i patrzcie, czy jest jakiś nowy filmik. No to
Mówimy tutaj o znacznym przyspieszeniu nie tylko internetu, ale w ogóle sposobu.
mogę się z wami pożegnać. Do zobaczenia. Cześć.